Szkoły średnie, których organem prowadzącym jest Opatowskie Starostwo, są gotowe do poniedziałkowej inauguracji nowego roku szkolnego. W zespole szkół numer jeden w Opatowie na kontynuację nauki zdecydowało się aż dwustu pięćdziesięciu absolwentów podstawówek. Zdecydowanie mniej wybrało zespół szkół numer dwa, czyli popularnego Bartosza, i zespół szkół imienia Skłodowskiej-Curie w Ożarowie. W popularnej szkole na Górce w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym będzie się uczyło ponad tysiąc sto uczniów. Dyrekcje wszystkich trzech placówek są zadowolone z rekrutacji na zbliżający się wielkimi krokami rok szkolny.
W tym roku do naszej szkoły przychodzi nowych dwustu pięćdziesięciu uczniów.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tegorocznej rekrutacji, ponieważ zrekrutowaliśmy stu piętnastu uczniów i w tej chwili od wczoraj nasiliły się telefony od rodziców uczniów, którzy jeszcze zdecydowali się wejść w szeregi naszej placówki.
Rekrutacja, mogę powiedzieć, w tym roku była bardzo obfita, między innymi z przyczyny takich demograficznych, ponieważ to dwa roczniki kończyły klasy ósme, ale my się cieszymy, że bardzo liczna grupa po stu szesnastu uczniów rozpocznie naukę w klasach pierwszych w naszym liceum.
Uczniowie przyjęci do klas pierwszych szkół średnich w powiecie opatowskim mają całkiem sporo kierunków i profili do wyboru.
Tworzymy osiem klas. Wszystkie klasy technikum dotychczas prowadzone mają pełną obstawę. Mamy dwie klasy pierwsze liceum ogólnokształcącego, mamy szkołę branżową. Mamy bardzo dużo chętnych również na kwalifikacyjne kursy zawodowe.
Rekrutowaliśmy na tradycyjne dla tej placówki kierunki. W technikum ten sztandarowy technik informatyk, technik mechatronik, wreszcie technik fotografii i multimediów i zdecydowaliśmy się na powrót do kierunku, który był zarzucony przez kilka lat, czyli technik elektryk. W sumie utworzyliśmy pięć klas, dwa oddziały w technikum, dwa oddziały w szkole branżowej pierwszego stopnia i jeden oddział liceum ogólnokształcącego.
W zespole szkół numer dwa w Opatowie będą się kształcić tylko licealiści w pięciu klasach pierwszych. Nie udało się skutecznie przeprowadzić naboru do technikum.
Zaproponowaliśmy w tym roku absolwentom klas ósmych profile biologiczno-chemiczny, politechniczny i humanistyczny.
Kilka, ba, nawet kilkanaście przyczyn, zdaniem dyrektorek szkół średnich, miały zasadnicze znaczenie w wyborze przez absolwentów podstawówek na dalszy etap edukacji kierowanych przez nie szkół. Wszystkie na pierwszym miejscu stawiały wysoki poziom nauki i co za tym idzie osiągnięcia na tym polu.
Mamy bardzo dobre wyniki z egzaminów maturalnych. Wczoraj otrzymałam wyniki z egzaminów zawodowych, gdzie praktycznie zdawalność była stuprocentowa.
Znakomicie nasi uczniowie zdali egzamin maturalny.
W klasy technikum, no bo rozbijamy tak na, na pion klas technikalnych i licealnych, klasy technikum zdały maturę najlepiej.
Bardzo dużym sukcesem jest to, że wszyscy nasi uczniowie, którzy rozpoczęli naukę w klasie maturalnej, tę klasę ukończyli i przystąpili do egzaminu maturalnego. Największy sukces to sukces ucznia klasy czwartej, czwartej B, który został, i tu zaznaczam po raz drugi, finalistą Olimpiady Chemicznej. Kolejny sukces to sukces ucznia klasy drugiej, który będąc w połowie, nawet nie, nie w pełnej połowie klasy drugiej, został finalistą Olimpiady Wiedzy Eko-, Ekologicznej.
Szkoły przyciągnęły także pierwszaków dodatkowymi zajęciami, atrakcyjnymi praktykami zawodowymi.
Udział w bardzo licznych zajęciach rozwijających zainteresowania, które kończą się też sukcesami w olimpiadach ogólnopolskich, konkursach. W, w ubiegłym roku mieliśmy finalistów olimpiad technicznych, zawodowych.
Największym powodzeniem w największej szkole średniej w powiecie, tak jak w latach ubiegłych, cieszyła się mundurówka.
Liceum Ogólnokształcące Służb Mundurowych oczywiście są dwie klasy i technik logistyk również dwie klasy. One cieszą się największą popularnością.
W szkole na Górce uczy się młodzież także z województw ościennych.
Młodzież bardzo chętnie wybiera naszą szkołę. Mamy uczniów nie tylko z naszego powiatu, ale mamy także uczniów z innych województw.
Dyrektor Gdowska zapewniła, że uczyni wszystko, aby nie było dwuzmianowości w jej placówce.
Staramy się tak zorganizować pracę szkoły, żeby młodzież miała jak po prostu dojechać. Mamy dziewięćdziesiąt procent uczniów spoza terenu Opatowa.
Jerzy Strzyż, S T V Info.